Witam panowie i panie, z tej strony Imirr i dzisiaj chciałbym pokazać wam, jak po prostu widzieć więcej. Oczywiście no nie pokażę wam tego, że po prostu będziecie o wiele lepsi, nie wiadomo co, tylko po prostu pokażę wam, jak wszystko, nie wiem, zmniejszyć, powiększyć wasz widok dzięki temu, że po prostu wam elementy typu ręka, no i właśnie HUD nie będzie zasłaniał. Ja mi głównie HUD przeszkadza ze względu na to, że gram na 4x3. Jeżeli ktoś nie gra na 4x3, to z reguły mu HUD raczej nie będzie przeszkadzał. No ale znam osoby oczywiście, które grają na 4x3 i o takich rzeczach nie wiedzą, dlatego głównie poradnik skierowany jest dla nich, no bądź też dla osób, które właśnie na 16:9 grają i też im może ten HUD przeszkadzać. Oczywiście tutaj, znaczy HUD, radar, bo HUD, no jak widzicie, jest przeźroczysty, chyba nikt nie ma nieprzeźroczystego, jak ktoś ma, no to nie wiem po co, ale no po prostu nie ma go chyba co skalować. Przeskalujemy sobie oczywiście tylko radar, komendę macie tutaj, macie pewnie też wyświetloną jakąś większą na ekranie, możecie sobie ją przepisać, też będzie w opisie. No i ja sobie wezmę 83, to jest najmniejsza wartość, bo jak na przykład wpiszemy, no już załóżmy, że nie wiem, 50, nic. A największa wartość to chyba z tego co pamiętam była, czekajcie, nawet sobie możemy tak zobaczyć, no 1,30, minimum 0,8, nie? Mniejszego się już nie da. No i po prostu dzięki temu widzimy więcej, no bo nam ten radar nie zasłania. No ale oprócz tego ściszę sobie, bo nie wiem czemu sobie sama głośno. Oprócz tego oczywiście możemy sobie tutaj ustawić Viewmodel, który zasłania nam o wiele więcej ekranu niżeli właśnie radar. Tu mamy gotowe presety i no nie wiem, nie podoba mi się na przykład Triclick Philipsa, którego no lubię, ale nie wiem, mnie strasznie <laughs> irytuje taki Viewmodel. Fakt, że widzisz więcej, ale po prostu mnie irytuje, nie wiem czemu, broń na środku. To samo. Ten jest chyba troszeczkę dla mnie za wysoko. Ten jest nawet dobry, przynajmniej na 4x3. Oczywiście na 16:9 to będzie troszeczkę inaczej wyglądać, więc na przykład u was to może być złe, jeżeli źle wyglądać, jeżeli właśnie gracie na 16:9. Ten jest dobry, bo oczywiście wiadomo, że nic nie zasłania, chociaż też mi się nie podoba. Ten mi się chyba najbardziej podoba, jest bardzo podobny do standardowego. Ogólnie ja lubię standardowy, ale wiadomo, ludzie lubią coś sobie personalizować, no i właśnie widzieć więcej. Na przykład właśnie na tym wydaje mi się, że chyba najwięcej widać, ale mówię, mnie to na przykład strasznie irytuje. Na przykład mogę sobie wziąć Laundersa, weźmiemy sobie oczywiście, no może nie. Może sobie go troszeczkę przybliżymy. Kurde, ale to głośno jest. Nie wiem czemu, weźmiemy tak, o, widzicie? I teraz troszeczkę może w prawo. Jeszcze, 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 jeszcze. Teraz git. Można sobie, no na przykład coś takiego i wyszedł nam w sumie podobny do tego. Troszeczkę chyba inny, co? Nie, identyczny. No dobra, nieważne, no ale mówię, możecie się tutaj pobawić, ale raczej bym wam polecał korzystać z presetów gotowych. Presetów gotowych i po prostu sobie lekko go zmodyfikować. Oczywiście tutaj możemy jeszcze właśnie ten FOV zmienić. Tu mamy domyślne presety, które można znaleźć w opcjach. Tutaj mamy na lewą rękę po prostu broń, na prawą rękę. Oczywiście, no tutaj wiadomo, kwestia tego, jakie macie chyba dominujące oko. Chyba to na takiej zasadzie działa, tak mi się wydaje. No w każdym razie na przykład mi, oczywiście mógłbym się przyzwyczaić do lewej, ale Nie wiem, dziwnie mi się patrzy, jak mam po lewej mam broń, a nie po prawej. No i co, możecie tutaj oczywiście jeszcze View Model Movement, czyli jakby, nie wiem jak to nazwać, wielkość, siłę jakby ruszania się naszego modelu w ruchu. No oczywiście highest mnie strasznie rozprasza, ale na przykład można defaultową wziąć, bo ona strasznie się nie rusza, jakby tak cofa do tyłu, co nie? No i oczywiście oprócz tego, że View Model można zrobić w tym generatorze, można też sobie go pomodyfikować w konsoli. Aczkolwiek ja tego nie polecam, ponieważ no jest z tym dużo robota, tutaj mamy wszystko w interfejsie graficznym, co nie? Oczywiście ja sobie tutaj przywrócę mój view model, ała, to bolało. Oczywiście nie wiem czemu też zwiększył się mój radar, dlatego sobie go jeszcze raz zmniejszę. Netgraph się włączył, a do tutoriali to nie miało być włączone. No i co? A, i jeszcze volume się włączył, widzicie? Nie wiem czemu nie można nam... Nieważne, nie będę tutaj narzekał na to, że Restore VM od razu wszystko restoruje. No ale dobra, nieważne, to by było chyba na tyle, no więcej chyba wam polecić nie mogę, oprócz jeszcze ewentualnie SweetFX-a, który no nie jest ściśle powiązany z jakimś view modelem albo z radarem, ponieważ no to odpowiada za kolory, ale jednak też wam troszeczkę pomoże widzieć w CS-ie. Adnotację macie gdzieś tam na górze pewnie, właśnie do SweetFX-a. No i do alternatywy SweetFX-a, bo za SweetFX-a podobno można dostać bana, ja nie dostałem, no ale nieważne, to by było na tyle, mam nadzieję, że poradnik wam się podobał, mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście, mam nadzieję, że ktoś skorzysta i nie będzie miał czegoś takiego. No jeszcze, ale czegoś takiego. <laughs> Ciekawe, czy ktoś kurwa z czegoś takiego korzysta, no ja bym się zesrał, jakbym widział kogoś grającego w czymś takim. O, jeszcze coś takiego. Wsiu! Nie no, to akurat jeszcze na tym nie wygląda tak źle, no ale na przykład... Czekajcie, co by tutaj... Czy jest taki... No tu w ogóle to śmiesznie wygląda, o mój Boże, jak to śmiesznie wygląda. Nie lepiej sobie ustawić coś takiego? Przynajmniej nie dynda tak. Nieważne. To było na tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, no i trzymajcie się i mówię, tak jak mówiłem, mam nadzieję, że ktoś dostosuje się do tych rad, bo niektórzy mogli się po prostu nie dostosować, jest to bardziej poradnik skierowany dla nowych, powinienem to mówić na początku, nieważne. Trzymajcie się, cześć!